Hejka widzowie! Nagrywam dzisiaj odcinek z Brookhaven RP. Dobra, idziemy sobie do domu. Tu chyba jest wolny dom. Dobra, tu idziemy do domu. Dobra, jak jesteśmy tu w domu, jeszcze trzeba zrobić jakiś... Dobra, jakiś fajny dom i wam pokażę w tym... Oczywiście to jest zamek. W zamku jest taki sekret. Tam gdzie, pokażę wam, gdzie tam jest safe'ik. Safe, tak, safe. To idziemy tu. Kręcę się, dobra. Idziemy do tego zamku. Idziemy sobie, idziemy sobie, idziemy. Jakbyście słyszeli w tle, to przepraszam. Wklejamy tu sobie świece. Świeczki. Gdzieś teraz tu mamy safe. Widzicie, normalny. Nie oszukam, jak chcecie wejść to to. No i teraz idziemy jeszcze. Teraz musimy jeszcze iść tam do góry. Dlatego, że o, tutaj jest łóżeczko. Dobra, właśnie chciałam na tym pokazać, że tu jest takie zepsute przejście. Takim, pamiętajcie, że w niebieskim to jest pokoiku, to tutaj mamy takie coś. Mamy taki, o, fajny, jakby taką fajną skrytkę. Okej. Sprawdzam, czy następny tak jest. Nie, nie ma. Widzicie? To tylko tam jest. Jeszcze tu można się schować. Ale jeszcze by było lepiej, jakbyś była mała na przykład. Jakby był ktoś mały, no to by było jeszcze lepsze jej. Lepiej. A to podobno był jakiś klucz. Tylko nie wiem gdzie. Zapomniałam. Zobaczcie, co ja mam. Nigdy tego nie miałam. Wow, co to jest? Co to jest? Ale długie to. Normalnie nie da się. To za długie. No i to jak długie, dobra. Dobra, idę tu. Nie, tutaj nie. Okej, tu arena. Wow. Musimy poczekać 3 minuty. Dobra. I trening. Wow. Wow. Biorę łuk i biorę tam, strzelam tam. Jak się to strzela? Jak to... Czy próbuję, widzowie. Patrzcie, trafiłam już na koło. Jak to się robi?
Nie da się tego zrobić. Dobra, to tylko na dół leci, to jest słabe. To to? Aha, światła. Dobra. Okej, nigdy takiego czegoś nie miałam. Okej, to idę teraz sobie tutaj. I co ja mam zrobić? Aha, zapomniałam o tym, że jeszcze chciałam z wami poszukać klucz. Ale nie, nie, nie. Zobaczcie. To jest więzienie dla psów. I kotów, można tak powiedzieć. Bo tu jest taka miska tajemnicza. Brudna. Kto nie lubi, to jest zamek. To jest zamek dla... Bardzo, bardzo nie lubią psów i kotów ten zamek, tak. Ten zamek nie lubi psów i kotów, tak. Bo są obrzydliwe miski, no i więzią. Kim ty jesteś? O hej, o hej. Polska. Dobra, piszę z kimś tam, nie wiem z kim, ale ogólnie nie wiem, czy ona jest też polska, bo to jest Ika. Ika, nie wiem, czy ona ogarnia. Dobra, dawaj, dawaj, Polska. Nie wiem, czy ona ogarnia, ale te miski co znaczą, że są dla niebezdomnych piesków i kotków. Tak, to naprawdę straszny sekret o tym, ale nie dało się inaczej, wam musiałam powiedzieć o tym sekrecie, bo ten sekret był mega, mega mocny. No co ona tak skacze? Aha, 8:30 będzie deszcz padał. No i dobra. To mój tron. Gdzie mój tron? Aha. Muszę od nowa tron. Muszę, tu chyba jest tron. Tak, tu jest tron, mój tron. A. I macie od razu Lili X rozkazywać. Co tam? Mój tron. To co ty myślałaś? Nie będziesz na moim tronie siedzieć. Okej, lecimy, lecimy. Dobra, biorę mój samochód. Ale ona za mną łazi. Nie lubię, jak ona za mną łazi.
Dobra. Zobaczmy sobie tylko kampera fajnego. No, może i nie kamper, ale okej. Okej, lecimy. A! Nie wiem, czy umiem tym kierować. Nie wiem, czy tym umiem kierować w ogóle. Dobra, dobra. O Jezu, ale fajnie się kieruje tym. <laughs> Widzicie to? Taki róg jednorożca. Jednorożca, tak. Jednorożca. Tak, ten róg jest.